W bardzo trudnym okresie w rodzinie mojego chłopaka musiałam opiekować się teściem w szpitalu. Nie wiedziałam, że zamierza wykorzystać naszą prywatność, aby pokazać mi wszystko, tego człowieka zapisałeś dla mnie już dawno temu. Zostań do końca. Aby dowiedzieć się, co dzieje się pomiędzy moim teściem a mną, zasubskrybuj i aktywuj dzwonek. Aby nie przegapić żadnych historii, polub film, także rozgość się. I chodźmy. Zacznij od tego, zadzwoniła moja komórka w najmniej oczekiwanym momencie. Utknęłam w korku z włączonym radiem w tle, gdy monotonie przerwał głos mojego męża. Mój tata nie czuje się dobrze. Możesz wpaść do jego domu. Przyjadę później. Jego ton był tak zimny i odległy, jakby po prostu wypełniał swój obowiązek. Odłożyłem słuchawkę, ale coś nie było dla mnie jasne. Wtedy przyszła druga wiadomość, tym razem był to jego ojciec, mój teść. Prawo ledwo go rozumiało pomiędzy jego sapnięciami, ale jego słowa były jasne. Diana, pomóż mi. Zostawiłem samochód na chodniku, nie zastanawiając się dwa razy, i pobiegłem wąską ulicą wyłożoną drzewami, starzy ludzie, wiatr wiał mocno, ale ledwo to czułem, moje serce biło. Bijąc dziko, kiedy dotarłem do jego drzwi, zastałem je w połowie otwarte, zanim kontynuowałem historię. Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Kiedy wejdę, byłoby to dla mnie wyjątkowe. Zobaczyłem go. Leżał na ziemi, ledwo oddychając z wyrazem twarzy ten mieszany ból i rezygnacja. Co się z tobą stało? Mój głos był bardziej załamany z szoku niż ze zmęczenia wyścigiem. Próbowałam go podnieść, ale nie miał siły. Zdołał jedynie wymamrotać dziękuję. Próbowałam zachować odrobinę spokoju. Nie po raz pierwszy widziałam go bezbronnego. Tym razem jednak czułam, że w powietrzu wisiała pilność sytuacji, ale jednocześnie było coś jeszcze, czego nie mogłam. Nie zidentyfikowałem czegoś, co sprawiło, że poczułem ciarki na skórze. Pomogłem mu położyć się na kanapie i kiedy to zrobił, nasze oczy skrzyżowały się. Na sekundę, która wydawała się zbyt długa. W jego spojrzeniu było coś, czego wtedy nie rozumiałem, ale to mnie opuściło. Z niepokojem, który nie zniknął nawet po powrocie do domu tej nocy, w tej chwili to proste wołanie o pomoc zapoczątkowało coś, co na zawsze zmieniło moje życie. Wizyty w domu teścia stały się częstsze. Każdego popołudnia po pracy dotarłam do tego starego domu, który z biegiem czasu zaczął wydawać mi się drugim domem. Często zastawałam go siedzącego w fotelu z włączonym telewizorem, ale nie zwracającego na to zbytniej uwagi.
Było coś w atmosferze tego miejsca, a spokój, który kontrastował z chaosem mojego codziennego życia pewnego popołudnia, kiedy skończyłam przygotowywać dla niego obiad. Ruszyłam w stronę drzwi, żeby wyjść. Już zaczęłam się żegnać, kiedy zadzwonił do mnie z kanapy Dianą. Jego głos brzmiał cicho, niemal nieśmiało, dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Nie wiem, co bym bez ciebie zrobił. Zatrzymałem się. Było coś w jego tonie, co sprawiło, że odwróciłem się i ponownie podszedłem. Usiadłem obok niego, myśląc, chciałem mi jeszcze raz podziękować, ale jego spojrzenie było inne, jakby chciał powiedzieć coś innego w nieoczekiwanym geście. Ujął moją dłoń w coś, czego nigdy wcześniej nie robił. Twój mąż to szczęściarz, mruknął. I nagle z delikatnym ruchem pokłonił się w moją stronę. Poczułam ciepło jego twarzy zbliżające się do mojej i zanim zdążyłam to przetworzyć, jego usta musnęły moje. Na sekundę natychmiast odeszłam, całkowicie oszołomiona, nie. Nie powinniśmy Balbu, nie mogąc znaleźć odpowiednich słów, po prostu skinął głową spojrzenie, które zdradzało tak wielki żal. Chcąc, pospiesznie wyszłam, kręciło mi się w głowie bez przerwy, nie mogąc zrozumieć, co się właśnie wydarzyło po tym incydencie, nie przestawałam kręcić się w głowie na myśl o tym, co się stało, próbowałam to zignorować, przekonując o sobie, że to było tylko nieporozumienie, chwila słabości, jednak coś się zmieniło. Wizyty w domu teścia nie były już takie same. Za każdym razem, gdy przyjeżdżał, czułam w powietrzu jakieś napięcie niewidzialnej bariery, której żadne z nas nie chciało przekroczyć. Tymczasem we mnie wszystko powoli się rozpadało, mój mąż był bardziej nieobecny niż kiedykolwiek. Zajęty pracą i własnymi zmartwieniami. Kilka razy spotykaliśmy się w domu. Rozmowy były krótkie. Prawie automatycznie, jak mój ojciec prosi mnie, abym odwróciła wzrok od komputera lub telefonu, wydaje się, że dochodzi do siebie. Odpowiedziałem, ale w środku wiedziałem, że nie mówię tylko o jego zdrowiu fizycznym. Czas, który spędził z ojcem, nie był to był tylko obowiązek, zaczynało to być ucieczką, rutyną, w której poczułam się doceniona. Pewnej nocy odważyłam się przerwać ciszę, która zapadła między nami. Zdając sobie sprawę, że prawie nie rozmawiamy, wygląda na to, że żyjemy osobno, gdybyśmy nie byli już parą, mój głos brzmiał bardziej desperacko, niż się spodziewałem. Spojrzał na mnie zaskoczony moim komentarzem, ale jego odpowiedź była chłodna, niemal obojętna. Nie możesz zgadnąć, co się ostatecznie stanie z tym komentarzem. Niegrzeczna zostań do końca, żeby to obejrzeć i nie zapomnij polubić i zasubskrybować kanału. Byłam bardzo zajęta.
Diana. Nie mam teraz czasu na te rzeczy, a ona wróciła do skupiania się na ekranie po tym zdaniu. Mnie jak policzek to nie były tylko słowa, ale ton, brak zainteresowania w jego oczach, zdałam sobie sprawę, że coś straciłam w naszym małżeństwie, coś istotnego, czego już nie wiedziałam. Jak odzyskać siły w domu teścia, jednak było inaczej. Mimo że atmosfera była przepełniona dziwną mieszanką emocji, to przynajmniej było takie połączenie, że spojrzał na mnie w sposób, który sprawił, że poczułam, że zobaczyłam coś, czego nie doświadczyłam z mężem od dawna. To mnie jeszcze bardziej zdezorientowało. Wiedziałam, że igrałam z ogniem, że to, co się stało, nie powinno minąć, ale ta pustka, którą czułam jak w domu, spychała mnie na ten niebezpieczny teren za każdym razem, gdy widziałam mojego męża tak pochłoniętego pracą, że nieświadomy tego, co działo się w naszym życiu. Czułem się bardziej samotny i w tej samotności znajdowałem pocieszenie w małych chwilach spędzonych w tym starym i za domu, w którym zdawało się, że czas się zatrzymał, a bariery między dobrem a złem zaczęły się zacierać pewnego popołudnia. Kiedy przyjechałem do domu mojego teścia, zastałem go stojącego obok skrzynki z narzędziami czegoś, czego nigdy nie widziałem przez cały czas, kiedy się nim opiekowałem. Co robisz? Zapytałem, uśmiechając się, zaskoczony tym widokiem pomyślałem, że poczynię tutaj pewne przygotowania, to miejsce tego potrzebuje i cóż, to także mój sposób na podziękowanie ci za wszystko, co zrobiłeś. Powiedział bardziej pogodnym tonem, niż słyszałem przez tygodnie, nie wiedziałam, jak zareagować. Widzenie go tak aktywnego dało mi poczucie normalności, którego brakowało mi przez jakiś czas. Zaoferował mu pomoc i razem zaczęliśmy przenosić stare i zakurzone rzeczy, które się nagromadziły lat nieużywania. Po chwili wybieraliśmy kolor farby do jednego z pokoi. Wydawał się zainteresowany każdym szczegółem, jakby trzymał się tego małego remontu jako symbolu czegoś większego. Gdy malowaliśmy jedną ze ścian, Oceo poprosił. Czy zdałaś sobie sprawę, jak wiele dla mnie zrobiłaś, Diano? Bez ciebie nie wiem, jakbym sobie poradziła. Jesteś obecnie moim jedynym towarzyszem. Jego komentarz sprawił, że poczułam gulę w gardle nie tylko ze względu na słowa, ale także z powodu pod ciężarem jego szczerości próbowałam odwrócić uwagę od rozmowy, ale nie pozwolił na to.
Nie, poważnie, to co między nami jest wyjątkowe. Wiesz, prawda, poczułam, jak bije mi serce. Nie, nie powinniśmy o tym rozmawiać, odpowiedziałam. Próbuję bagatelizować znaczenie, ale wiesz, upierał się, wpatrując się we mnie. Wiesz, że to coś więcej niż tylko związek teścia i synowej. Wiele razem przeszliśmy. Te słowa rozbrzmiewały w mojej głowie, gdy kontynuowaliśmy malowanie w ciszy. Miałem wrażenie, że każde pociągnięcie pędzla wypełniała nowa warstwa napięcia. Wiedziałem, że muszę wyjść, ale nie mogłem opuścić projektu w połowie. Moja wymówka była tak krucha jak ściana, którą w końcu pokryliśmy świeżą farbą, kiedy skończyliśmy. Robiło się późno i już miałem wyjść. Odprowadził mnie do drzwi i zanim zdążyłem przekręcić klamkę, jego dłoń dotknęła mojej. Był to delikatny, prawie niezauważalny gest, ale na chwilę mnie to uspokoiło. To nie było tak, jak ostatnim razem. Tym razem jego dotyk był bardziej intymny, bardziej wyrachowany. Tiane wymamrotała, gdy wypowiedział moje imię, wszystko we mnie się zatrzymało. Naprawdę sekundę nie powinniśmy byli próbować tego mówić, ale nie mogłem dokończyć zdania. Nie było słów, które mogłyby mnie powstrzymać. Co się stało? Minęło kilka dni, zanim wróciłem do domu teścia. Wiedziałem, że jestem przekraczam granice, ale część mnie chciała dowiedzieć się, dokąd doprowadzi ta droga, kiedy tam dotrę. Jak zawsze czekał na mnie na kanapie, ale teraz było coś w jego spojrzeniu, co sprawiało, że czułam się tak, jakby odległość między nami już nie istniała. Istniałam. Usiadłam obok niego i po kilku minutach trywialnej rozmowy odwrócił głowę w moją stronę, Dianą. Czy zastanawiałaś się kiedyś, jak wszystko może się tak szybko zmienić? Zaskoczyło mnie to pytanie. Odpowiedziałam, starając się wyglądać na beztroskiego. To znaczy, że jedna decyzja może zmienić wszystko. Jego spojrzenie było intensywne, jakby próbował czytać w moich myślach. W tym momencie zrozumiałam, że jesteśmy nad przepaścią, patrząc w dół, nie wiedząc, co nas czeka nas, nie zapomnij polubić filmu i subskrybować. Kontynuujmy z czasem, te drobne interakcje stały się delikatnym tańcem. Nigdy nie przekroczyliśmy granicy tego, co było społecznie akceptowalne, ale napięcie było wyczuwalne, niemal elektryzujące, a tymczasem moje życie w domu z każdym rokiem się pogarszało. Kiedy atmosfera nadeszła, poczułam się cięższa, jakby powietrze było przepełnione niewypowiedzianymi tajemnicami. Któregoś dnia, kiedy wróciłam do domu, zastałam męża siedzącego przy stole z nieobecnym wyrazem twarzy. Co się stało?
Zapytałam go, próbując przełamać lody, nic nie odpowiedział oprócz tonu, jego głos mnie nie zmylił, coś w nim było. Powiedziało mi, że czuje presję, że jakimś cudem wiedział, że coś jest nie tak po serii drobnych sprzeczek. Postanowiłem z nim porozmawiać w bardziej otwarty sposób. Myślę, że musimy połączyć się ponownie, powiedziałem, patrząc mu w oczy. To nie może trwać dalej. Więc skinął głową, ale jego wzrok zgubił się w oddali, jakby nie mógł już odnaleźć drogi powrotnej. Kilka dni później sytuacja przybrała nieoczekiwany obrót. Kiedy tam byłem do domu mojego teścia, zapytał mnie, czy masz ochotę wyjść na spacer. Potrzebuję trochę świeżego powietrza. Poczułem dreszcz przebiegający po plecach. Nie wiedziałem, czy kierowały mną emocje, czy strach. Ja się zgodziłem, nie wiedząc, że to będzie decydujący moment w naszym życiu. Poszliśmy na spacer. W miarę postępów rozmowa toczyła się naturalnie, jakbyśmy zawsze mieli tę więź, ale kiedy spojrzeliśmy na zachód słońca, wszystko się zmieniło. Odwrócił się w moją stronę i niespodziewanym gestem ujął moją dłoń za kontakt. Wystarczyło, że drżałam. Diano, czuję, że coś tracę i nie wiem, jak to zatrzymać. Jego głos powiedział szeptem tej nocy, kiedy wróciliśmy do domu, nie mogłam się otrząsnąć z poczucia, że w myślach przekroczyłam jakąś granicę. Wiedziałam, że to nie w porządku, że moje miejsce jest w domu, obok męża, ale wiedziałam też, że było w tym związku coś, co mnie napełniało życie, było czymś, co sprawiło, że poczułem się bardziej żywy niż przez te wszystkie lata. To pytanie zmieniło wszystko. Co robimy? Diana, jej głos był bardziej intensywny niż wcześniej i czułem ciężar jej słów w klatce piersiowej. Nie wiem. Odpowiedziałem drżąc. Wiedz, że za każdym razem, gdy jestem z tobą, czuję, że żyję i w tym momencie oboje zrozumieliśmy, że przekroczyliśmy linię, z której nie ma odwrotu, ścieżkę, z której nie możemy wrócić. Wróciłem do domu z ciężkim sercem, wiedząc, że nie mogę kontynuować, więc musiałam znaleźć rozwiązanie tej nocy. Myśląc o tym, zdecydowałam, że muszę porozmawiać z mężem. Możemy porozmawiać, powiedziałam mu, siedząc obok niego na kanapie. Podniósł głowę, oczywiście zaskoczony. Odpowiedział, odkładając telefon na bok i tam, w tym ciemnym pokoju, zaczęłam dawać upust swoim uczuciom. Poczułam, że oddaliliśmy się od niego. Powiedziałam, nie wiem, czy jesteśmy szczęśliwi i myślę, że oboje to wiemy. Jego twarz stężała i w tej chwili zrozumiałem, że słowa, których tak długo unikałem, w końcu wyszły na jaw.
Napięcie, które narastało między nami, wybuchło potokiem emocji, co doprowadziło mnie do wniosku, że miłość nie istnieje zawsze, wystarczy, nie wtedy, gdy nie jesteśmy już w stanie się porozumieć ani zrozumieć. Dni mijały, a napięcie wciąż rosło. Zdałem sobie sprawę, że zostałem uwięziony w trójkącie, który stawał się coraz bardziej skomplikowany. Teścia nie można było zignorować, ale jednocześnie rozpadało się moje małżeństwo. Wiedziałam, że muszę podjąć decyzję, a nie mogę tego zrobić bez zadawania bólu. Wreszcie nadszedł ten dzień, kiedy poczułam, że nie mogę tego znieść już, zdecydowałem się cofnąć o krok. Aby odejść od tej sytuacji i zastanowić się, czego naprawdę chcę w życiu, to właśnie w tej chwili samotności, z mocno bijącym sercem w klatce piersiowej, zrozumiałem, że nie mogę tak dalej żyć. Więź, którą nawiązałam z teściem, rozbudziła we mnie iskrę, że zbyt długo byłam zamknięta, ale wiedziałam też, że to nie może być przyczyną zniszczenia mojej rodziny, więc w końcu to zrobiłam. Decyzja. Usiadłam z mężem i powiedziałam mu, co naprawdę czuję, pomimo tego, jak było to trudne. Wiedziałam, że to właściwa decyzja. Z biegiem czasu oboje zaczęliśmy odbudowywać to, co straciliśmy. Mimo że relacje z jego ojcem uległy zmianie na zawsze, chociaż były rany, które wymagały czasu, aby się zagoić, byliśmy gotowi pracować nad sobą i odkryć na nowo miłość, którą kiedyś dzieliliśmy. Tygodnie zamieniły się w miesiące i chociaż droga nie była łatwa, zaczęliśmy ponownie odnajdywać równowagę. Połączenie, które wyłoniło się pomiędzy twój ojciec i ja, zniknęliśmy, pozostawiając jedynie wspomnienie, przypomnienie tego, co mogło się wydarzyć. Ale gdy szliśmy w stronę nowej przyszłości, wiedzieliśmy również, że można uczyć się na błędach i iść do przodu. Mimo że przeszłość zawsze zostawiała swój ślad, gdy tygodnie zamieniały się w miesiące, życie znów zaczęło odnajdywać swój rytm. Mój mąż i ja zaczęliśmy odbudowywać mosty, które pozwoliliśmy upaść. Chociaż zawsze był cień, który przypominał nam o otchłani, przez którą przeszliśmy. Bywały dni, kiedy wydawało mi się, że nadal istnieje ściana między nami, ale stopniowo zaczęliśmy odkrywać sposoby na lepszą komunikację. Każdego popołudnia spotykałam się z nim w kuchni, razem gotowaliśmy, dzieląc się śmiechem i wspomnieniami. Te chwile stały się dla nas balsamem, którego potrzebowaliśmy. Telefony mojego teścia zaczęły słabnąć. Poczułam się nieswojo, nie wiedząc, co on o tym myśli, zwłaszcza po tym wszystkim, co się wydarzyło.
Mimo to wiedziałam, że podjęłam słuszną decyzję, zachowując pewien dystans. Pewnego popołudnia obiad dostałem es em es a od teścia Diany. Możemy porozmawiać, myślałem o tobie, serce mi stanęło. Przez chwilę wiedziałem, że powinniśmy porozmawiać, ale nie byłem pewien, jak sobie z tym poradzić. Oczywiście, kiedy odpowiedziałam, starając się zachować spokój, zaproponował, że spotka się z nami następnego dnia. Tej nocy prawie nie mogłam spać, niepokój nie dawał mi spokoju. To, co chciał mi powiedzieć, być może to, co wydarzyło się między nami, pozostawiło głębszy ślad, niż sobie wyobrażałam następnego dnia. Kiedy przybyłem do jego domu, atmosfera była napięta. Wszedłem i zastałem go czekającego na sofie z wyrazem twarzy wskazującym na powagę. Cześć Diano, powiedział, a jego ton był inny, bardziej stanowczy. Chciałem z tobą o czym porozmawiać, nie było dnia, żebym o tym nie myślała. Jego wzrok spotkał się z moim. Ciężar jego słów sprawił, że poczułam się bezbronna. Radziłam sobie z tym i muszę wiedzieć, co czujesz. Kontynuował. Przepraszam, powiedziałam, czując się osaczona. To nie powinno się zdarzyć i nie powinnam była stawiać cię w takiej sytuacji, mimo że podjęłam decyzje, które doprowadziły do tego, że zalało mnie poczucie winy. Nie, to prawda, nie tylko, że mi przerwał to, co się między nami wydarzyło, było nieoczekiwane, ale nie mogę zaprzeczyć, że obudziło to we mnie coś, co uśpiło. Był także nauczycielem. Ale możesz kontynuować, odpowiedziałem stanowczo, nie chcę powodować więcej problemów w moim małżeństwie. Już podjąłem decyzję i lepiej, żebyśmy pozostali tak, jak byliśmy. Jego wyraz twarzy stał się smutny, ale powoli skinął głową, rozumiejąc mój punkt widzenia. Wypowiedział swój głos, lekko się trzęsąc, sam. Chciałem, żebyś wiedział, że mi na tobie zależy i że to, co się stało, nie było błędem. Dla mnie to był moment połączenia, ale szanuję twoją decyzję i nie chcę, żebyś czuła się z tego powodu źle. Rozmowa była punktem zwrotnym, chociaż więź, którą dzieliliśmy, była intensywna, dobiegła końca. Od tego momentu zaczęliśmy komunikować się bardziej szczerze, relacje stały się bardziej szczere i za każdym razem, gdy się widzieliśmy, atmosfera była lżejsza, bez napięć z przeszłości. Nauczyłam się dbać o niego, nie przekraczając granic, a on zaczął szukać nowych sposobów radzenia sobie ze swoim życiem.
Z biegiem czasu nasza więź przekształciła się w rodzaj przyjaźni naznaczonej szacunkiem i wzajemnym zrozumieniem. Nowy etap był cenny. Uczyliśmy się żyć w zgodzie nawet po burzach, które przeżyliśmy. Każda wizyta stawała się okazją do rozmowy o życiu naszych pasji i stopniowo echa przeszłości ucichły. Miał rację, że mój teść mnie w ten sposób wykorzystał. Co byś zrobił z taką osobą jak ja? Zostaw to w komentarzach. Wraz ze zmianą pór roku moje małżeństwo również zaczęło rozkwitać dzięki terapii i bardziej otwartej komunikacji. Mój mąż i ja znów zaczęliśmy się rozumieć, przeszliśmy przez ciemność, ale każdy krok w stronę światła był zwycięstwem. Małe rzeczy, które razem robiliśmy, wróciły. I ta nieobecna iskra zaczęła się ponownie zapalać. Jednak nigdy zapomniałem, co się stało. To część mnie, która urosła. Rozdział, który nauczył mnie wrażliwości życiowej i pragnień. Chociaż moja więź z teściem osłabła, niosłem ze sobą lekcje, których nauczyłem się na temat miłości i lojalności. Zakończyć wszystko, przez co przeszłam, doprowadziło mnie do miejsca akceptacji. Dowiedziałam się, że relacje mogą być skomplikowane, że czasami podejmujemy impulsywne decyzje, które mogą wszystko zmienić, ale nauczyłam się też, że istnieją sposoby na uzdrowienie, odbudowanie tego, co utracone i odnalezienie w sobie siły. Z biegiem czasu życie toczyło się dalej i każdy dzień wydawał się nową okazją do rozpoczęcia od nowa, z odnowioną miłością i większą mądrością na temat tego, co naprawdę się liczy. Chciałbym, żebyście powiedzieli mi w komentarzach, jeśli mieliście podobne doświadczenia. Dziękuję, że tu przyszliście. Daleko subskrybuj i naciśnij przycisk lubię to, udostępnij swoim bliskim bez zbędnych ceregieli. Do zobaczenia w nadchodzącej historii.